Suknia jest jakąś kuźwa masakrą. Tak, to jest moja ulubiona stylizacja. Pióra, ten uśmiech, a zajebiście, zajebiście, fajnie, fajnie, podoba mi się. Dzień dobry, pozwoliłam sobie dzisiaj na outfit gwiazdkowo-kosmiczny, gdyż obgadujemy imprezę, która nazywa się Gala z okazji 30. urodzin stacji Polsat. Także musi być glam i blichtr. Jedziemy. Jestem na stronie Viva, viva.pl. Plejada gwiazd na gali jubileuszowej 30-lecia telewizji Polsat. Dużo się działo, powiem wam, że jest dużo, dużo, dużo. <laughs> Jest dużo czerwieni, jest dużo beży, jest dużo błysku, jest dużo fal. Mało co mi się podoba, aczkolwiek były wyjątki. Lecimy w kolejności takiej, jak pojawia się wszystko w artykule. Oczywiście źródła, linki będą wymienione u dołu. Najpierw Olga Bołądź, która na tej imprezie jakby zrobiła coming out ze swoim brzuszkiem. Także Olga Bołądź jest w ciąży, co zaprezentowała właśnie na ściance. Także gratulacje, super, ekstra, cieszymy się. Ciekawe jaki termin, ciekawe czy nam się pokrywają. I Olga Bołądź wystąpiła gładkie, proste włosy, fajny make-up z mocną czerwoną szminką, sukienka, która mi się nie podoba, trochę gra na tym trendzie bieliźnianym, trochę na przeźroczystościach, ale bardzo wiecie, co mi się nie podoba, że pod tymi przeźroczystościami tutaj z przodu czarnymi jest dany beżowy materiał i to jakby zupełnie odbiera, no nie chcę powiedzieć, że klasę, ale nie wiem, wygląda to dla mnie po prostu tanio. Tu są takie podwójne jeszcze ramionczka, są z takimi dżecikami delikatnymi. Ja wiem, że to wszystko jest tak w nurcie Nancy Dojaka i tak dalej, ale jednak troszeczkę to jest ograne i tak jak mówię, fajnie wygląda ten sheer, ten taki pomarszczony, półprzezroczysty materiał na ramionach, tu mi się podoba, natomiast nie podoba mi się już na tułowiu, że pod nim jest po prostu taki beż i ten beż jest jaśniejszy niż odcień skóry właśnie pani Olgi, więc no to mi się nie podoba, bo to jest takie, no po co to komu, jakby nie, to już chyba by mi się podobało bardziej, gdyby to nie było przejrzyste, albo sama nie wiem, ale po prostu to mi się po prostu nie podoba, wygląda to dla mnie odrobinę, odrobinę tanio. No i tutaj widziałam też wypowiedź Karoliny Domaradzkiej, że bo to Karolina Domaradzka ją wystylizowała, że to jest coś w stylu odczarowywanie tego, że w Polsce się chodzi w takich sukienkach ciążowych, które ukrywają brzuch i są odcięte pod biustem i tak dalej. No chciałabym powiedzieć, że w Polsce jak się jest w ciąży, to się chodzi na przykład w złotych golfach.
Także 16 tydzień ciąży pozdrawia. Nie zgadzam się z tym, żeby w Polsce ubierano się w ciąży jakoś niesamowicie zachowawczo i żeby te brzuszki były zasłaniane. Nie, w ogóle się z tym nie zgadzam jakby i jakby jest, to nie jest XVIII wiek i czy tam XIX wiek, nie nosimy sukienek odcinanych pod biustem Empire, tylko dawno, już dawno, to jest już moja druga ciąża, także trochę tę modę ciążową śledzę. I nie jest tak, że brzuszki są zakrywane i ukrywane, broń Boże. I też bardzo do tego to się przyczyniła, nie ukrywam, na przykład Rihanna, której styl ciążowy jest taki, był, bo już nie jest teraz w ciąży, ale był taki bardzo mocno kontrowersyjny, ale gdzieś tam znormalizowała takie ekstremalne podkreślenie tego brzucha w ciąży, czy nawet Emil Ratajkowski. Także trochę tych wzorców było, nie trzeba nas pouczać. Pani Karolino, dziękujemy. <laughs> Tu po prostu ta sukienka sama w sobie mi się nie podoba, podobają mi się włosy, podoba mi się make-up, no i oczywiście wszystkiego dobrego dla pani Olgi, jak najbardziej. Tutaj stylizacja pani Marii Dębskiej. I ja wiem, że ona jest teraz twarzą jednej z tych marek biżuteryjnych, chyba Apartu. Tak, bo to jest sukienka Macieja Zienia i biżuteria Apart, no, także jest twarzą Apartu. Co widać? Bo ten Apart tam jest. Ten Apart tam jest na uszach, ten Apart jest tutaj w koli, w perłach i jest też na ręce. Jest też na palcu, także dużo tej biżuterii jest. Najgorszym elementem tego wszystkiego jest ta torebka, która ni w kij, ni w oko, ni w ząb, ni w ucho, ni w inną część ciała mi tutaj nie pasuje. Nie pasuje mi tutaj kolorystycznie, nie pasuje mi tą fakturą, nie pasuje mi tym błyskiem, który jest niepotrzebny i według mnie jest go już za dużo. Również tej biżuterii, no mnie się wydaje, że jest odrobinę za dużo. No zrezygnowałabym już chyba z tych pereł, bo rozumiem, że tu są chyba dwa albo trzy komplety biżuterii, jedna z takimi kamieniami, jedna z perłami. Chyba zrezygnowałabym z pereł, bo tego po prostu jest za dużo, robi się miszmasz. Ja rozumiem, że ktoś jest twarzą Apartu i trzeba ten apart pokazać, ale tutaj to jest tak za dużo. Suknia sama w sobie nie jest zła. Jakby podoba mi się ten krój taki bardzo księżniczkowy, tutaj mamy odrobinę takich tych piórek przy ramionach, doceniam, ładnie to wygląda. Krój też taki dosyć ciekawy, taki fason, troszeczkę się robi tutaj ślubnie, natomiast podoba mi się ten odcień, on jest taki, jak to się mówi, nie jak tęcza, tylko, jak na to słowo tutaj dopiszę, mam baby brain, nie pamiętam, ale ogólnie suknia sama w sobie mi się podoba, tylko nie podoba mi się ta torebka, trochę za dużo też biżuterii do tego wszystkiego. Make-up no taki okej, włosy do tyłu, jakby w porządku, chociaż ja wiem, że ta pani ma kręcone włosy i ja bardzo lubię ją w takich kręconych włosach i myślę, że to jak to by trochę podkręciło tą stylizację, dodałoby tutaj takiej romantyczności temu wszystkiemu, może wtedy bardziej mi się by się podobało. Natomiast torebka out, po prostu totalnie out. Małgorzata Socha, no niestety tutaj rzadko mam coś dobrego do powiedzenia o tych stylizacjach, zazwyczaj są właśnie takie, jest to trochę takie mdłe. Po raz kolejny, czy to jest ta sama torebka w innym kolorze? To jest prawie identyczna torebka w innym kolorze. Tak, nie podoba mi się ta torebka. Ładne włosy, bardzo klasyczne, makijaż też taki jak długa... Jaka to była?
Piękna i długa reklama Apartu. O właśnie, taki makijaż i takie też włosy i taka też suknia. I tutaj po raz kolejny mamy ten trend przejrzystości, mamy tiule i falbanki. I też tutaj pod tym mamy, nie wiem, czy to jest biały top, czy biały biustonosz, natomiast wygląda to koszmarnie, jak wyziera spod tej sukni. I też nie jestem fanką pasków, ogólnie takie paski do takich bardzo eleganckich sukienek rzadko kiedy się sprawdzają, chyba że to naprawdę jest taki element, że to jest stylizacja westernowa i ten pasek westernowy akurat tam pasuje. Natomiast taki elegancki paseczek do czegoś takiego za dużo to jest elementów i dla mnie sprawia wrażenie, że coś jest po prostu niedopasowanego do sylwetki. No poza tym dosyć to jest mdłe i dosyć to jest nudne, czyli tak jak zazwyczaj niestety stylizacji pani Małgorzaty Sochy i bardzo poprawnie. Pani Anna Dereszowska, no włosy taka trochę wczesna Adele, trochę taka uczesana Amy Winehouse, wiecie o co chodzi. No jest tutaj ta objętość, natomiast nie wiem, czy nie fajnie by było, gdyby te włosy były tak bardziej spięte i z tyłu tak bardziej Brigitte Bardot, tak bardziej lata 60. zrobione. Też ten makijaż jest taki troszkę lata 60., więc jakby doceniam tutaj, trochę tego jest za dużo, ale doceniam, że to jest coś innego, coś nowego. Bardzo fajne kolczyki, taka bardzo ładna forma, też przepiękny, przepiękny pierścionek. I tu, wiecie co, jeżeli już torebki na czerwonym dywanie, to takie małe puzdereczka, eleganckie, takie biżuteryjne, które są rzeczywiście jakby częścią biżuterii jakby. Makijaż w sumie bardzo mi się podoba, taki sexy, lata 60., ale też trochę naturalne, te usta. I suknia sama w sobie nie jest zła, chociaż wydaje mi się dosyć słabo dopasowana w talii, wydaje mi się, że trochę tutaj na ramionach spada. Być może jest to kwestia dziwnych zdjęć. Żałuję, iż nie jest w jakimś ładnym, gdyby to była czerwień, taka ciemna czerwień z cekinami, albo taka butelkowa zieleń taka z cekinami, to bym tutaj umarła, bo w tych kolorach jakby pani Dereszowska według mnie wygląda niesamowicie rasowo i klasycznie i tak szlachetnie. Ta czerń jest taka trochę tutaj obciążająca, no i te buty, których nienawidzę. Nienawidzę na czerwonym dywanie tych czarnych pantofli z czubem. Jest tyle różnych butów, jest tyle różnego obuwia na świecie. Dlaczego wybieramy czarne, zwykłe, biurowe pantofle z czubem do takiej wystrzałowej sukni, bo to jednak jest wystrzałowa suknia. Wolałabym ją w kolorze, ale nie czepiam się. Jakby dla mnie stylizacja a la Adele 5 lat temu, natomiast fajnie, tak dosyć światowo, nieźle, nieźle, nie narzekam. Tutaj Wiktoria Gąsiewska i sukienka a la mała syrenka. Dużo, dużo fal, dużo make-upu, jest mała syrenka, no niepodobnie, po prostu jakoś tak, nie wiem, nie, jakoś trochę za bardzo mała miss, trochę takie to jest, nie wiem, czy ona potrafi w tym chodzić, bo wygląda ta sukienka, jakby się z niej źle chodziło, bo jednak jest te syrenki takie zwężane aż do kolan, to jest coś niewygodnego. Te fale, no gdyby te fale może spiąć, gdyby to był jakiś gładki kucyk, gdyby to było jakoś za dużo, za bajecznie i tu są fale i tam są fale i to trochę taka już sałata się nam z tego robi, too much dla mnie, to jest tylko mój gust. Maryla Rodowicz! Niech żyje bal! Maryla Rodowicz jest żywym prezentem świątecznym. Słuchajcie, ubrała się po prostu w Papier do pakowania i obwiązano ją kokardą. Niestety dokładnie tak to wygląda. Ubolewam, gdyż kocham Marylę Rodowicz, bardzo szanuję jako twórcę, bardzo szanuję jej twórczość również. Suknia jest jakąś kuźwa masakrą. Ja to już gdzieś widziałam i jestem przerażona. Góra wygląda jak 5 rozmiarów za duża, półprzeźroczysta skarpeta. Tu jej gdzieś tam zwisa z przodu. Dół jeszcze by obszedł, bo po prostu jest bardzo duży i bardzo obszerny, ale ta kokarda niechlujnie zawiązana z przodu, to jest jakiś kurwa dramat, to jest jakiś kurwa dramat. Dlaczego po prostu jej nie zawiązali z tyłu? Albo nie zrobili tego z boku, albo nie zrobili z tego ładnie. Tak, Maryla Rodowicz wygląda jak karykatura samej siebie, która się dostarcza właśnie pod choinkę. Wygląda to strasznie i dla mnie to jest obraza dla osoby, która ma taki dorobek dla kultury po prostu polskiej. Dramat, kurwa dramat, dramat totalny. Ta góra opadająca, niedopasowana i ta kokarda, no dosłownie jakbym sobie to sama wzięła i zawiązała i taka w ogóle niewyprasowana. Ktoś, kto za to odpowiada, kto za to odpowiada, ja po prostu jadę i robię opierdol, nie? Kto za to odpowiada, bo to jest dla mnie masakra. I jeszcze raz podkreślam, nie chodzi mi o panią Marylę Rodowicz, tylko o osobę, która dopuściła, żeby w taki sposób ją wypuścić z tą kurwa niechlujnie zawiązaną kokardą. Bardzo mi przykro, ale tu muszą być wulgaryzmy, inaczej się nie da. Uff, oddychaj. Ada Fijał, bardzo fajnie, bardzo fajnie, naprawdę bardzo fajnie. Mówię tak dlatego, iż Ada Fijał, zawsze powtarzam, ma swój styl, robi coś po swojemu, ja nikt nie krytykuje, nie zawsze ją rozumiem, ale jakby doceniam. To mi się autentycznie podoba, oprócz torebki. Torebka według mnie jest too much i już po prostu za dużo faktur i po prostu nie. Jej własny, jej normalny, zwyczajowy makijaż z czerwonymi ustami, proste, proste długie włosy. Bardzo fajny garnitur, cekinowy. Tutaj góra dosyć fajnie dopasowana, troszeczkę jest szersza w ramionach, ale ogólnie fajnie dopasowana, szeroka, szeroka nogawka. Fajny jakby taki błyskotkowy choker. Całość może troszeczkę taka za duża, troszeczkę, bo to jest pomiędzy oversize'em a czymś dopasowanym. Natomiast fajna. Torebeczka taka z takich chainów, jak ten łańcuch mi się zupełnie nie podoba. Tutaj mamy takie trochę żony Hollywood, ale to jest zrobione dobrze. To jest taka o Jessica Rabbit. Po prostu Jessica Rabbit inspiracja tutaj. Natalia Janoszek. Nie mam pojęcia, kim jest ta pani, ale nie ma to znaczenia, gdyż mówimy o ciuchach. Suknia jest przepięknie dopasowana. Przepięknie dopasowana, taka velvetowa red velvet suknia. Gorset, który tutaj bardzo fajnie z przodu, bardzo fajnie w ogóle podkreśla jej talię, jest bardzo fajnie tak zebrany. Też wiesz co, takie zebranie materiału, takie drapowania, wszystkie to jest dobry myk, żeby ukryć ewentualne niedopasowania. Nie mówię, że tutaj trzeba było coś ukrywać, ale bardzo fajnie to wygląda, przepięknie dopasowane w talii. Dół taki troszeczkę luźniejszy, mamy trochę trenu, Trochę trenu, dobrze mówię, fajnie pozuje, też rękawice do kompletu, delikatny tylko naszyjnik z jakimś takim wielkim kamieniem, usta idealnie dopasowane kolorystycznie do sukni, włosy trochę a la hollywoodzkie fale, ale patrzcie, to jest takie troszeczkę wygniecione, to nie jest takie idealne, gładkie, tylko takie trochę wygniecione, więc idealnie, wiecie co, jest to wyważone pomiędzy taką lekką nonszalancją w tych włosach, a perfekcyjnym dopasowaniem stroju do sylwetki, stroju do szminki, do koloru szminki. Także ja myślę, że to jest całość, stylizacyjnie góra-dół, gdyby ta pani pojawiła się tak na jakichś, nie wiem, Oscarach, jestem na tak. Wygląda to pięknie całościowo i jest tip-top. Jest po prostu wszystko zrobione tak, jak ma być. Nie mam się do czego przypierdolić, jak chciałabym. Julia Wieniawa wygląda ładnie, poprawnie, nudno, buty do odstrzału, torebeczka ładna, fajna torebeczka, jest taka biżuteryjna bardzo, więc tutaj akcept. Bardzo podobają mi się takie włosy, bardzo fajny make-up, chociaż trochę mocny, to fajny. Reszta bardzo poprawna, niesamowicie nudna, ale ładna. Nie czepiam się, ładnie, tylko po prostu nudny, nie chcę mi się o tym w ogóle mówić. Karolina Gilon, widzę, że tutaj usta trochę rosną, nie czepiam się. Powiedziałam to, po prostu musiałam to powiedzieć. I ja to powiedziałam na głos, przepraszam. Coś się dzieje, wygląda na z 15 lat starszą niż jest. Nie podoba mi się, ta suknia wygląda w jakiś sposób tanio, być może jest za krótka, być może jest to kwestia tych rękawiczek, które wydaje mi się, że ta góra tu, to co ma, to powinno być niżej. I że te rękawiczki powinny być krótsze, a one się tak marszczą, jakby były po prostu za długie. I całość wygląda trochę tanio i niechlujnie. No nie jest to dopracowane, coś tu z twarzą za dużo. W mojej skromnej opinii, ale każdy robi to, co uważa, to, co chce. Anna Przetakiewicz i Rinki, fajna para, ja ich tam lubię, wygląda bardzo ładnie, nie wiem, po co jej cały kuferek z makijażem, po co jej cały kuferek z makijażem na czerwony dywan, na miłość boską, naprawdę, napierdalam się, ale po co taki wielki kufer, jeszcze torebka? Włosy bardzo poprawne, no trochę taki old school żony Hollywood, ale to jest taka estetyka lamaniowa. Bardzo ładna sukienka, bardzo poprawna, dosyć minimalistyczna, jest poprawnie, jest ładnie, jest elegancko, jest nudno, jest okej. Jak na właścicielkę marki modowej to spodziewałabym się czegoś, ale to jest lamania, jakby, no to jest pewna estetyka, której nie muszę być fanką. Marta Żmuda Trzebiatowska, sukienka taka a la Starry Night, czyli taki niebieski odcień, dużo takich błyskotek i to wygląda jak właśnie niebo upstrzone gwiazdami. Dosyć fajne włosy, ciekawe kolczyki, troszeczkę za mocny make-up. Według mnie torebka wywalamy, nie pasuje, jest bez sensu, nieładna. Jak już to powinna być po prostu, nie wiem, na przykład srebrna, pasująca do tych aplikacji na sukience, dlaczego nie? Poza tym poprawnie, poza tą skarpetą tutaj na dekolcie, bo ja tam widzę, że tu jest taka skarpeta odcięta. Dlaczego? Gdyby był dobrze, dobrze dopasowany gorset, no to nie trzeba było czegoś takiego, albo mniej wycięty.
Krój bardzo mi się podoba, bardzo ładne są te rękawy, podoba mi się ta objętość, tu jest ta przeźroczystość, która nie pokazuje majtek, a jednocześnie nie mamy właśnie jakiegoś takiego beżowego tła pod tym. Także tutaj to jest zrobione dosyć ładnie, trochę za ciężko, ale ładnie, nie czepiam się. To Anna Karczmarczyk, nie wiem, czy to jest dobrze napisane, Karczmarczyk, świetna stylówka. Kurde, jak to zobaczyłam, sobie myślę, wow, czy to jest identyczna torebka jak ma Wieniawa? To chyba jest ta sama torebka, co ma Wieniawa. Chyba ta sama dokładnie. Mamy tutaj komplet, mamy taki top i mamy spódnicę, która jest zakończona właśnie piórami, przepięknie to wygląda. Do tego mamy oversize'ową marynarkę, która tutaj świetnie gra, bo tutaj ten top, ten komplet pod tym wygląda jak odrobinę dziergany, trochę zdobiony, ale też taki lekko dziergany. Także tutaj ta duża marynarka jakby zasłania to, co miało być zasłonięte. Bardzo proste, zaczesane włosy, tylko czarna kredka, lekki make-up, szczery uśmiech, zero biżuterii tutaj. Za jedną biżuterię właśnie robi tutaj ta biżuteryjna torebka oraz pierścionki. Są te czarne, <laughs> nieszczęsne czarne buty, ale tutaj trochę mi grają, bo ten fason jest trochę inny, ten ich dekolt jest taki bardziej karo, a czy taki bardziej V jakby, także wyglądają troszeczkę nowocześniej niż takie zwykłe te pantofle. Fajne, krótkie, czarne paznokcie. Bardzo nowoczesna, fajna, cool, wyluzowana, wygodna stylówka. Jestem w pełni na tak, chyba to jest moja ulubiona stylówka tej nocy. Pani Izabela Janachowska-Jabłońska, jest dużo, jest dużo, wygląda, jakby szła razem z Marylą Rodowicz po prostu. Jest trochę za bardzo a la Miss Polonia, jest ta tafta, i ta tafta, i te treny, i te rękawiczki, półprzeźroczysty ten gorset. Taki old school, taki straszny old school. Nie wiem, tak mi się kojarzy trochę Miss Polonia i te buty na tej platformie. No niech żyje bal i niech żyje bal, po prostu. Nie jest to jakby złe, jakby tu jest wszystko dopasowane, ale jest to takie przaśne, takie niech żyje bal, po prostu Sylwester w remizie troszeczkę niestety. To jest piękne. Pani Dorota Gawryluk wygląda, jakby to była jakaś kreacja od Gucci'ego. Przepiękny różowy, taki millennial pink, przepiękny róż. Tutaj jest taka girlanda z piór, takich strusich, ślicznie to wygląda. Doskonale dopasowana szminka w takim pudrowym różu. Mamy torebeczkę, ale to jest taka właśnie biżuteryjna, delikatna, retro torebka, bardzo ładnie wygląda. Nie widać tutaj butów, dzięki Bogu. Jest rozcięcie z przodu. Patrzcie, jest satynowany materiał z połyskiem, ale on jest pięknie dopasowany, wszystko jest po prostu wyprasowane na miłość boską. To jest podstawa, żeby to było wyprasowane i to jest wyprasowane, czy tam bardziej wyparownicowane. Ładny dekolt, delikatnie tutaj ramiona, to jest wszystko zapięte, elegancko, kobieco, stylowo, jednocześnie modnie, jednocześnie jest sobą, ma swoją własną fryzurę, wiecie co, nie ma fal ani niczego takiego, z klasą i z nonszalancją i z lekkością. Cofam, to jest moja ulubiona stylizacja, to jest moja ulubiona stylizacja, naprawdę jest przepiękna, bo tamta trochę wyglądała jak gotowa wzięta z Zary, a tu wyglądała jak gotowa wzięta od Gucci'ego na przykład, także to mi się bardzo podoba, naprawdę bardzo mi się podoba. Paulina Sykut-Jeżyna wygląda jak piękna i długa reklama Apartu.
Ze skarpetą w dekolcie, także nie mam po prostu nic do powiedzenia. Pani Czarna Mamba Iwona Pawlovic. To jest, wiecie co? To jest pewien konstans, pewna stałość w życiu, że ona cały czas wygląda tak samo. A czy może lata lecą, ale jakby stylowo jest ta stylówka a la Taniec z gwiazdami Czarna Mamba. Czy mnie się to podoba? Nie, nie podoba mi się. Czy to jest jej styl? Tak, to jest jej styl, więc jakby tutaj nie będę krytykować czyjegoś stylu, bo to jest nadrzędne, żeby mieć własny styl. Aleksandra Szwed, którą kojarzę tylko, wiecie co, i wyłącznie jednak z tego serialu Rodzina Zastępcza. Ja nie mam pojęcia, czy ona w czymś gra, czy to dalej jest na fali Rodziny Zastępczej. I tutaj nawet to wygląda ładnie, trochę taka, nie wiem, jakaś taka Ania z Zielonego Wzgórza, albo Wichrowe Wzgórza bardziej, sorry, bardziej Wichrowe Wzgórza mi się pokojarzą. Taka jestem tutaj pani nadobna, tak tutaj patrzę na Was. Ale ładnie, ogólnie ładnie, fajnie te włosy takie gładziutkie, delikatny make-up z takim lekkim błyskiem. Ładna ta tasiemka to taka wojna secesyjna, coś mi się tutaj ten. I też suknia w takim granacie, delikatnie zlewa nam się z tłem, chyba wybrano tutaj kolory Polsatu, ale ogólnie fajne i te połówki, i te rękawy z tym. Jest tutaj dużo tiulu, ale to wszystko jest ładnie dopasowane, jest tak klasycznie po prostu ładnie, trochę studniówkowo. Może być, ale nie jest przesadzone, wiecie, nie ma za dużo biżuterii, do tego nie ma jakiejś dramatycznej torebki, nic nie odstaje, nie wisi wielka kokarda z przodu, wiecie, już nie mam za dużych wymagań po Maryli Rodowicz, ale jest ładnie, jest ładnie, jest ładnie. Karolina Gilon, czy ja jej przed chwilą nie widziałam w czymś innym na miłość boską? Czy ja już mam jakieś zwidy? Co tu się dzieje? Halo, halo, halo? Karolina Gilon, ta sama impreza. Aha, czyli jest w dwóch stylizacjach. <laughs> Już myślałam, że mam jakieś problemy ze sobą. A jak świnia trzeźwa jestem, cytując klasyka. W tej lepiej stylizacji. W tej lepiej. Te same buty widzę. No, spoko, te buty takie dosyć neutralne. W tej lepiej. W tej mi się wydaje bardziej sobą, jest mniej kiczowato, wygląda to wszystko na bardziej dopasowane, jest trochę objętości tu u dołu, ładnie się to układa. Tu w tej stylizacji dużo lepiej, fajnie to złoto na szyi, jakby uff, na szczęście, bo tamta była jakby postarzona ciotka Klotka, jakaś prezenterka Polsatu, wiadomości, coś w tym stylu. A tu już mamy taką bardziej Karolinę Gilon. Tutaj zdecydowanie lepiej, przy tym zostańmy. Co tutaj mamy jeszcze ciekawego? Joanna Horodyńska, kurde, fajnie, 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 super, no włosy tak jak ona. Makijaż w ogóle ona mówiła, gdzieś widziałam, że ona zazwyczaj robi sama sobie makijaż, co jest fajne, co mi się bardzo podoba. Przepiękne ma kolczyki takie, czy to jest jeden kolczyk. I fajna, wiecie, co ta stylizacja, to jest kolor, właśnie ostatnio o tym mówiłam, ten ciemny brąz czekoladowy. Mówiłam o tym przy finale Top Model, tam gdzie omawiałam stylówki. To jest jeden z najmodniejszych kolorów, taki sophisticated, elegancki, z klasą kolor, trudny do udźwignięcia, ale teraz bardzo na topie. I to jest właśnie ten ciemny, czekoladowy brąz. Torebeczka to, o czym mówię, jeżeli już, torebeczka to biżuteryjna, delikatna, zdobna, a nie tasia po prostu. Tak to jest, jakiś z chłopakiem ze Śląska, używa się śląskich słów. I wiecie co? Podoba mi się ta suknia. Ona jest trochę niepokojąca.
Dół kreacji jest długi, długi, dopasowany, tu jest lekkie wycięcie na żebrach. I góra, no, kojarzy mi się z jelitami. To wygląda jak wyciągnięte jelita. Tu to jelito owinięte wokół ręki. Oglądałam kiedyś taki film, mieliśmy na kasecie, jak byłam mała i nie powinnam było oglądać takich rzeczy, że był film o wikingach i jakaś pierwsza czy druga scena była, że wiking popełnia jakieś tam, chyba to było, że jakaś taka śmierć, ale on to sam musiał zrobić i rozpruli mu brzuch, wyjęli jelito, wbili to jelito do jakiegoś pala i on musiał iść dookoła tego pala i te jelita mu wychodziły z tego. Przepraszam. Przepraszam, jeżeli to było za dużo, ale tak odrobinę mi się kojarzy ta sukienka. Niemniej fashion, fashion baby, trochę jak kosmitka, właśnie trochę to jelito, to jakaś taka zła królowa, coś w tym stylu, ale napierdalam się lekko, ale super, bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba, bardzo ładnie, z klasą, elegancko. I kolejna kreacja, która mogłaby spokojnie właśnie gdzieś, jakby teraz wyskoczyła tak na Oscarach, tak, jestem na tak, łącznie z tym jelitkiem tutaj, takie jelitko, wisi mi jelitko, idę sobie na Oscary. Bardzo, bardzo na tak. I Marcelina Zawadzka, piękna i długa reklama Apartu, mamy te włosy, mamy ten make-up a la pieczonka, nie wiem, czy to była pieczonka, ale to jak pieczonka. I mamy te beże błyszczące, no i mamy, no i jest, no i jest, no jest ładnie, jest nudno, jest, jest. No bo jest. I ostatnia stylizacja Barbara Kurdej Szatan. I tu jest prawie dobrze, tylko ta suknia jest za długa. Jakby była z pół rozmiaru za duża na nią po prostu, bo na przykład od pasa w górę wygląda to wszystko fajnie. Troszeczkę mogły być te kolczyki mniejsze, albo jakby był jeden kolczyk, umarłabym ze szczęścia. Zresztą to taka asymetria, że pojedynczy kolczyk, właśnie się przeraziłam, bo myślałam, że nie nagrywam, ale nagrywam. To taka asymetria pod tytułem pojedynczy kolczyk, czyli jeden kolczyk, to co było kiedyś modne, znowu wraca. Także gdyby to był jeden strojny kolczyk, umarłabym, zwłaszcza że fryzura też jest asymetryczna, więc to by fajnie grało. Bardzo ładny make-up, mocny, ale ładny, taki bardzo klasyczny, lata 50. Góra tej sukni, taka po prostu, wiecie, długi rękaw z mankietami, bardzo ładny dekolt. No i dół, który po prostu sama sobie depcze, no bo ta suknia jest na nią za długa, ubolewam, no te 10-15 centymetrów, no 10. Wypadałoby to skrócić, albo też może wiecie co, gdyby inaczej stanęła i tą nogą sobie tą sukienkę, to byśmy tego nie zauważyli, tylko tak, to akurat no tak to, no widać to, po prostu to widać. <laughs> Dlatego się czepiam. No i torebka, jestem na nie dla tej torebki, bo ona się za bardzo tutaj zlewa, tutaj mogła być na przykład, jak już miała być torebka, to właśnie takie puzderko na przykład czerwone, żeby pasowało do ust, bo tutaj mamy i te dżety w uszach, i ten jasny cień na powiekach, i tę suknię taką jasną, błyszczącą, i jeszcze to taka błyszcząca srebrna torebka i te srebrne buty.
Za dużo lukru. <laughs> Za dużo lukru, brakuje mi jakiegoś smaku w tym, jakiegoś smaczka, pazurka. Tak, pazurka zdrobniłam. Przepraszam, zabijcie mnie. Także to jest to. Moje ulubione stylizacje. Reasumując, patrzę szybko, jest ciężko. Wiem, która jest moja najmniej ulubiona stylizacja. To jest Maryla Rodowicz, aka prezent pod choinkę. Dramat. Za tę kokardę powinno się odebrać prawo do wykonywania zawodu stylisty. Ktokolwiek to zrobił, dramat. A moja ulubiona to z serii takich rampa rampa, to pani właśnie Natalia Janoszek. Nie mam pojęcia, kim jest ta pani, szczerze mówiąc. No i na tle tego wszystkiego tak szybko sobie patrzę. A, ta Anna Karczmarczyk, bardzo fajnie, chociaż odrobinę jakby to było całość wzięta z Zary, przynajmniej ten komplecik, ale bardzo ładnie. I Joanna Horodyńska, nie, jeszcze ta pani Gawryluk. Tak, to jest moja ulubiona stylizacja, pani Gawryluk, przepraszam, że zapomniałam, ale ten róż, te pióra, ten uśmiech, a zajebiście, zajebiście, fajnie, fajnie, podoba mi się. No i Joanna Horodyńska z jelitkiem, fajnie, za to jelito no, musiałam po prostu docenić. Także to na dzisiaj wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie koniecznie znać, które stylówki były waszymi ulubionymi, które najmniej są wam przypadnięte do gustu. <laughs> Dziękuję za oglądanie, dziękuję, że jesteście i do zobaczenia znowu. Pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!